Film otwiera się w 1943 roku w pewnej wiejskiej wiosce na Białorusi, gdzie starszy mężczyzna krzyczy ze złością. Próbuje ostrzec lokalne dzieci, aby pozostały w domach zamiast włóczyć się po otwartych polach. Jednak nastolatek imieniem Floria wraz ze swoim przyjacielem ignoruje ostrzeżenia starca i kontynuuje kopanie na piaszczystym polu. Niedawno obszar ten był polem bitwy między siłami radzieckimi a nazistami, w której ci drudzy odniesieli zwycięstwo. Młodzi chłopcy planują teraz dołączyć do lokalnej milicji zwanej partyzantami radzieckimi, a jedynym sposobem, aby to zrobić, jest znalezienie broni. Jednak jeśli okupujący Niemcy zobaczą, co robią, może to mieć poważne konsekwencje. Dlatego dwaj chłopcy za każdym razem, gdy usłyszą hałas, ukrywają się. Kopią przez długi czas, aż w końcu Floria, mając szczęście, odkrywa karabin SVT-40 w okopie. Chłopcy wpadają w ekstazę i zaczynają świętować, lecz nagle nad nimi przelatuje niemiecki samolot zwiadowczy i zauważa ich działania. Następnego ranka w domu matka Florii dowiaduje się, że chce on dołączyć do armii oporu. Zdaje sobie sprawę, że ich rodzina jest praktycznie martwa, jeśli Niemcy się o tym dowiedzą. Dlatego matka wręcza Florii siekierę i błaga go, aby zabił ją i jego dwie młodsze siostry. Jednak nastolatek milczy i próbuje nawet rozweselić siostry, robiąc głupie miny. Niedługo potem dwóch członków partyzantów przybywa do chaty w niemieckich mundurach. Przybyli, aby wcielić Flory, który nie posiada się z radości. Chwyta pistolet i bagaż, staje na baczność jak żołnierz. Postawa matki także się zmienia, staje się wręcz gościnna wobec mężczyzn. Nie może jednak powstrzymać łez na myśl, że jej jedyny syn idzie na wojnę. Dowiadujemy się również, że członkowie partyzantów ubierają się jak niemieccy żołnierze, aby zmylić obserwatorów. Nie chcą, by rodziny nowych rekrutów były prześladowane przez nazistów. Dlatego udają, że aresztują chłopca, aby wszyscy myśleli, że jest zabierany przez Niemców. W rzeczywistości rzucają go nawet na ziemię, co powoduje ranę na czole. Matka także rozumie sytuację i odgrywa swoją rolę. Floria zostaje wepchnięty do wozu, a grupa opuszcza wioskę. Młody chłopak rzuca ostatnie spojrzenie swojej matce i dwóm młodszym siostrom przed wyjazdem. Wkrótce Floria dociera do obozu partyzantów radzieckich, gdzie stacjonuje kilkuset żołnierzy. Jest zachwycony możliwością zostania szeregowcem i wykonuje każde powierzone mu zadanie. Rozgląda się, widząc wielu rekrutów cieszących się byciem częścią sprawy, nawet jeżdżących na czołgach. Wkrótce zostaje zaproszony do wspólnego zdjęcia, które ma pokazać ich jedność przeciwko niemieckiej inwazji. Później o zmierzchu dowódca partyzantów, Kosacz, prosi nowego rekruta, by się przedstawił. Nakazuje mu także strzelać do każdego, kto nie zatrzyma się i nie poda hasła przed wejściem do obozu. Niestety Floria nie wykonuje tego zadania, gdy młoda dziewczyna imieniem Glasza podąża za dowódcą. Próbuje zapytać ją o hasło, ale ta go ignoruje. Kilka godzin później nowy rekrut zostaje zastąpiony przez dwóch doświadczonych strażników na posterunku.
Następnego dnia Floria ciężko pracuje, myjąc stalową misę używaną do gotowania wody. Czuje zazdrość wobec innych młodych mężczyzn, którzy zachwycają się dziewczyną, którą widział poprzedniej nocy. Później dowódca Kosacz zwołuje cały pluton partyzantów na spotkanie. Informuje ich o niebezpieczeństwach walki z Hitlerem i nakazuje bronić każdego cala swojego terytorium. Po odprawie stoicki dowódca pyta, czy ktoś nie może maszerować. Jeden z członków wychodzi i mówi, że nie może ze względu na stan swoich butów. Ku zaskoczeniu Kosacz nakazuje mu wymienić buty z Floryą, który niechętnie się zgadza. Chłopak chce brać udział w akcji, ale wymiana butów oznacza, że zostanie w obozie. Niedługo potem armia oporu maszeruje dalej, zostawiając Flory, by pilnował obozu. Wędrując po obozie, słyszy płacz w oddali i postanawia to sprawdzić. Okazuje się, że to Glasza, ta sama piękna dziewczyna co wcześniej. Nie mogąc powstrzymać emocji, Floria siada przed nią i również zaczyna płakać. Po wyłaniu swoich frustracji zaczynają się śmiać i poznawać nawzajem. Glasza twierdzi, że Floria został w tyle, ponieważ wygląda na zbyt słabego, by walczyć. Następnie rozmawiają na inne tematy, kiedy nagle Glasza całuje go. Floria się tego nie spodziewał, więc odpycha ją w szoku. Chwilę później oboje widzą grupę niemieckich spadochroniarzy schodzących z nieba. Następują po nich bombowce nurkujące, które zasypują cały obóz partyzantów ogniem. Bombardowanie niszczy wszystko na swojej drodze i wywołuje chaos, jakiego nastolatkowie nigdy wcześniej nie widzieli. Floria ogłuchł po bombardowaniu i próbuje znaleźć swoją nową przyjaciółkę, ale zamiast tego widzi niemieckiego żołnierza uwięzionego na drzewach, co go paraliżuje. Dopiero gdy Glasza chwyta go za rękę, wraca do zmysłów i oboje uciekają głęboko do lasu. Jednak kilka minut później niemieccy spadochroniarze zaczynają strzelać w ich ogólnym kierunku. To zmusza ich do ukrycia się w okopie, skąd obserwują wrogów z daleka. Nie mają praktycznie dokąd pójść, więc Floria zbiera drewno i roślinność, aby stworzyć prowizoryczne schronienie. Gdy kończy, daje sygnał Glaschy, by weszła do środka i oboje śpią blisko siebie, by zachować ciepło. Kilka godzin później udają się do wioski Flory w nadziei na ciepły posiłek i ponowne spotkanie z rodziną. Jednak kiedy docierają, wszystko wygląda zupełnie inaczej, ponieważ wioska jest dziwnie cicha, nie widać żywej duszy. Floria zauważa dym unoszący się z komina jego domu i dochodzi do wniosku, że rodzina musiała opuścić to miejsce niedawno. Następnie sięga po ciepłą zupę z kominka i oferuje ją Glaschy. Jednak ona zauważa nienaturalnie dużą liczbę much na stole i kilka porozrzucanych lalek. To sprawia, że Floria zdaje sobie sprawę, iż jego rodzina może ukrywać się w pobliżu, w miejscu, do którego Niemcy nigdy by nie zajrzeli. Po tym chłopak wybiegł z domu i pobiegł na tyły, w kierunku gęstego lasu. Glasza do niego dołącza, ale gdy odwraca się za siebie, widzi stos martwych, półnagich ciał. Chociaż ją to przeraża, nie mówi o tym przyjacielowi, wiedząc, że to by go załamało. Tymczasem niczego nieświadomy Floria próbuje przeprawić się przez bagno, aby dotrzeć do lasu po drugiej stronie. Glasza dołącza do niego, ale oboje prawie toną w błocie.
Próbuje przemówić Flory do rozsądku, ale on odmawia słuchania. W końcu Glasza nie ma wyboru i przekazuje mu wieści o ciałach, które widziała za domem. Zszokowany i rozdrażniony tym odkryciem, Floria dusi ją i popycha z powrotem do bagna, ale szybko uświadamia sobie swój błąd i wskakuje, by ją uratować. Chwilę później partyzant o imieniu Rubes podchodzi i wyciąga Glaszę z bagna. Wściekła zarzuca Flory, że próbował ją zabić, wierząc, że oszalał. Jednak żołnierz przerywa ich kłótnię i zabiera ich do dużej grupy wieśniaków, którzy uciekli przed Niemcami. Tam Floria widzi starego wiejskiego starca, który wcześniej ostrzegał go i jego przyjaciela przed niemiecką inwazją. Starzec wyjawia, że był świadkiem egzekucji jego rodziny i żałuje, że kazał im kopać karabiny. Słysząc to, Floria w końcu uświadamia sobie, że jego rodzina zginęła przez jego głupotę. Czuje się niezwykle winny i próbuje odebrać sobie życie, zakopując głowę w błocie. Jednak Glasza i wieśniacy ratują go, a później karmią, gdy pogodzi się z rzeczywistością. Rubes następnie ścina kosmyki włosów Flory, które zakopuje w ziemi jako symbol jego przetrwania. Tymczasem inni uchodźcy zaczynają tworzyć postać przypominającą stracha na wróble w kształcie Hitlera i plują na nią. Rubes prowadzi grupę mężczyzn zdolnych do pracy z obozu, w tym Flory, na misję zaopatrzeniową. Wkrótce znajdują jedzenie w pobliskim magazynie, ale zauważają, że jest ono strzeżone przez niemieckich żołnierzy. Wróg otwiera ogień, zmuszając Sowietów do ucieczki w gęsty las, gdzie ukrywają się przez noc. Następnego dnia umieszczają stracha Hitlera na środku skrzyżowania, aby wyśmiewać Niemców. Tymczasem grupa uciekinierów wędruje i zatrzymuje się w pobliżu pola minowego. Na ziemi rozrzucone są rosyjskie ulotki, wskazujące, że niedawno przebywały tu przyjazne wojska. Kilka godzin później słońce zaczyna zachodzić, więc grupa decyduje się przebiąć przez polną drogę pełną min. Jednak dwóch mężczyzn beztrosko wchodzi na minę, co prowadzi do ich śmierci. To zmusza Rubasa i Flory do dalszej drogi w pojedynkę i wkrótce zakradają się do okupowanej wioski. Tej nocy kradną krowę od rolnika i uciekają pod osłoną ciemności. Są tak podekscytowani swoją zdobyczą, że od razu zaczynają ją doić. Jednak ich radość nie trwa długo, ponieważ Niemcy zaczynają strzelać do nich ze wszystkich stron. Floria szybko chowa się na ziemi, ale biedny Rubes nie ma tyle szczęścia i od razu zostaje zastrzelony. Zrozpaczony chłopiec czołga się, by sięgnąć krowę, ale ta również zostaje rozerwana ogniem wroga. Floria załamuje się na widok i ostatecznie zasypia na martwej krowie. Następnego ranka budzi się i widzi gęstą mgłę otaczającą okolice. Próbuje odciąć kawałek mięsa z krowy, ale jego nóż jest na to za mały. Zmuszony jest więc po prostu ją zostawić i kontynuować swoją podróż. Wkrótce potem Floria natrafia na wóz konny i próbuje go ukraść, ale właściciel go powstrzymuje. Następnie wdają się w gorącą kłótnię, która zostaje przerwana przez nadjeżdżającą niemiecką ciężarówkę. Na szczęście stary mężczyzna zmienia swoje nastawienie i ukrywa Flory pod sianem. Następnie prosi chłopca, aby udawał jego wnuka i zabiera go do domu. Po dotarciu przedstawia Flory reszcie swojej udawanej rodziny.
Jednak przywitania zostają przerwane, gdy kilku niemieckich żołnierzy wpada do środka i bez pytania siada przy stole. Niektórzy członkowie rodziny nerwowo ich obsługują, podczas gdy reszta milczy, sparaliżowana strachem. Żołnierze każą wszystkim wyjść na zewnątrz, twierdząc, że to tylko rutynowa kontrola przestrzegania przepisów. Flora wie, że kłamią, i próbuje ostrzec innych, że za chwilę zostaną zabici, ale nikt go nie słucha. Podczas gdy mężczyźni są zmuszani do marszu w grupach, kobiety i dzieci gorączkowo ustawiają się w kolejce, by pokazać swoje dokumenty, wierząc, że bezpiecznie uciekną do Niemiec. Jako symbol udanego przejęcia ranny rolnik zostaje zmuszony do trzymania tabliczki ogłaszającej Hitlera wyzwolicielem wioski. Później wszyscy, w tym Floria, zostają zatrzymani w drewnianym kościele, a panika rozprzestrzenia się, gdy próbują uciec. Oficer ogłasza, że każdy, kto chce wyjść, może wspiąć się przez okno, ale musi zostawić swoje dzieci. Większość oczywiście odmawia i twierdzi, że woli umrzeć, niż zostawić swoje dzieci same. Floria, który jest sam, jakoś udaje się uciec przez okno, ale wkrótce zostaje złapany przez oficera. Zostaje następnie rzucony na ziemię i zmuszony do oglądania tragedii, która ma się wydarzyć. Wkrótce potem młoda kobieta próbuje uciec z dzieckiem. Ale żołnierze wrzucają dziecko z powrotem do środka, a następnie ciągną kobietę za włosy. Desperacko krzyczy za swoim dzieckiem, ale naziści po prostu się z niej naśmiewają. Następnie zwracają uwagę na Żyda, którego brutalnie torturują i zabijają. Jakby tego było mało, wrzucają granaty i koktajle Mołotowa do kościoła, podpalając go. Ludzie w środku krzyczą, płonąc, a Floria w przerażeniu patrzy na wszystko, co się dzieje. Ale naziści nadal nie są zadowoleni i używają miotaczy ognia oraz karabinów maszynowych, aby upewnić się, że nie zostanie ani jedna żywa dusza. Po tej brutalnej masakrze niemiecki oficer kieruje pistolet w głowę Flory, ale go nie zabija. Zamiast tego pozują do zdjęcia jako część swojego okrutnego żartu. Naziści następnie zmuszają wspomnianą kobietę do ciężarówki i brutalnie ją gwałcą. Jako ostatni akt okrucieństwa wynoszą chorą staruszkę leżącą w łóżku i zostawiają ją na zewnątrz, by umarła. Wkrótce potem Floria wychodzi ze spalonej wioski w kierunku Niemców. Wkrótce odkrywa, że zostali zaatakowani przez grupę sowieckich partyzantów. Chłopiec następnie bierze bandaże z torby niemieckiego oficera i w końcu odzyskuje kurtkę oraz karabin z pola siana. Później wraca do wioski i odkrywa, że jego towarzysze partyzanci pod dowództwem Kosacza schwytali 11 Niemców. Wśród nich jest okrutny dowódca, który dokonał masakry w wiosce, oraz jego współpracownicy. Podczas gdy niektórzy zatrzymani mężczyźni błagają o życie i przerzucają winę, młody fanatyczny nazista nie okazuje skruchy. Wyzwał, że bez względu na koszt wypełnią swoją ludobójczą misję. Po chwili Kosacz każe jednemu ze współpracowników oblać Niemców kanistrem benzyny. Człowiek natychmiast spełnia polecenie i zaczyna lać benzynę na swoich własnych towarzyszy. Ale zanim zdążą spłonąć, zostają zastrzeleni przez partyzantów. Tłum wreszcie wiwatuje na znak zwycięstwa, ale biedny Floria wciąż jest straumatyzowany tym, co właśnie zobaczył. Gdy wszyscy odchodzą, zauważa oprawiony portret Adolfa Hitlera leżący w pobliskiej kałuży. Tak bardzo się wścieka, że zaczyna w niego strzelać wielokrotnie.
Floria następnie wyobraża sobie życie Adolfa Hitlera przebiegające wstecz, ukazujące Hitlera jako nieudolnego artystę, żołnierza, wschodzącą postać polityczną i w końcu dziecko. Następnie Floria przestaje strzelać i zaczyna płakać, zastanawiając się, czy wszystko, co zrobił, było na marne. Potem biegnie, aby dołączyć do swoich towarzyszy, a ci razem maszerują przez brzozowy las, gdy śnieg pokrywa ziemię. Opowieść kończy się ponurą refleksją na temat okrucieństw popełnionych podczas II wojny światowej. Podczas Wielkiej Wojny Ojczyźnianej naziści spalili 628 białoruskich wsi. 22 marca 1943 roku, w tym, co jest dziś znane jako masakra w Chatyni, całe wsie zostały zniszczone, a niewinni cywile zostali zamordowani z zimną krwią.